Cześć, jest s1m0n, to odcinek informacyjny dotyczący Pucharu Świata Widzów. No i tak, jako że dużo osób jeszcze chce się zgłosić, było 50 osób i trochę nie było miejsca. Po prostu po rozpoczęciu także się zgłaszają ludzie. To będzie gdzieś tak za tydzień nowa edycja. Te wszystkie osoby, które są w tym pucharze, nie muszą się martwić, nadal w nim będą. Po prostu dam kolejne i zrobię to tak, że na przykład zrobię dwie grupy po, nie wiem, jak będzie 80 osób, to po 40, oddam nimi 4 konkursy i na przykład po 20 osób zakwalifikuje się do finałowej grupy, gdzie będzie z 10 konkursów. Tak, żeby jak najwięcej osób było podczas trwania tej serii. Więc myślę, że to będzie całkiem spoko. I tak, i ten sezon skracamy. Co to jest? Chyba tam do Harrachowa. W Harrachowie skończymy go. Coś mi się tu się popsuło. Tak, tu jest wszystko. W 8 konkursach go skończymy. Więc nie martwcie się, on nadal będzie trwał jeszcze gdzieś przez około tydzień. Pod tym filmikiem możecie się zapisywać, po prostu podajecie swój nick i kraj, w jakim chcecie występować, ewentualnie strój, co jeszcze niektórzy prosili. No i co, te osoby, które są w tym pucharze, nie muszą się rejestrować do kolejnego, nie muszą nic podawać. Po prostu one zostają u mnie w bazie zawodników. Więc ja się żegnam, do kolejnego i cześć!